Program zawiera treści, które mogą być nieodpowiednie dla ciebie, kontrowersyjne, ba nawet szokujące. Jeśli nie jesteś na to przygotowany, wyłącz ten film. Oglądasz go na własne życzenie. Z poważaniem. Wornest.
Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna. No.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
No, dzień dobry.
Kupiłem, bo zgubiłem, nie wiadomo gdzie, gdzie wypadł klucz. W domu gdzieś tutaj na pewno jest, a po prostu będę zmieniał.
No to zamek nowy Gerdy, tak?
Tak.
Wojtek ślusarz.
Co?
Ślusarz!
No. Nie, ślusarz.
Tokar.
A tutaj nowy zamek, tak? Gerdy? Drogi Wojtek był?
trzysta dwadzieścia cztery złote.
O matko. Idzie?
Proszę.
Dobrze robi Krzysztof?
Co?
Dobrze robi?
Ale co?
No czy dobrze śruby wykręca? Wojtek wąsik...
No na razie dobrze wykręca.
Wojtek, ty wąsika zahodowałeś? Czy mi się wydaje?
Nie.
Pokaż. A weź tak bokiem. No jest trochę, jakby, aby, albo nie dogoliłeś.
Nie oglądałem tam.
To jest tak jak Krzysztof też wyglądać. Dwóch Piłsudskich będzie w domu. Aha. A mówił, że on ma dwie lewe ręce. Jakie dwie? W lewo kręci tylko. Idzie i idzie. Ciężko idzie, może przytrzymać ci coś.
Nie.
Sam?
Tak. Już.
Masz Wojtek tym kluczem, zobacz, to będzie lepiej. O tak o, zobacz.
Nie już.
Już poszło? Gdzie, gdzie moim kluczem rzucasz?
<laughs> No to mi potrzebny jest.
Kurwa. No, mój potrzebny.
To wyrzuć jego.
No.
<laughs> Mówię, nie uczyłem, to wyrzuć.
A to dzisiaj pojechaliście, kupiliście zamek?
No, taksówką.
Tak?
Ja za taksówkę zapłaciłem.
Taksówku? I za zamek zapłaciłeś?
Tak.
I w bramce wymieniony zamek już?
Tak.
No. To ten zamek się przyda, bo klucz jeden jest. No i bierz teraz drugi zamek nowy.
Nie wiadomo jak... A, nie wiadomo jak, jak on nałoży.
No jak? Tak jak tamten.
Odwrotnie. Odwrotnie.
Ale ty nie krzycz, kurwa, na mnie.
O, i teraz śruby wkręcać.
Daj wej tamte.
O.
Już.
Bo to takie same.
Weź tak na skos najpierw wkręć, po jednej, o tu. Jedną i tutaj po skosie.
Tu podniosę, zabiorę.
Żeby się trzymało tylko, nie? A później trzeba dokręcać tylko. O.
Dawaj następną.
Raz, dwa.
No następną daj.
Po pomocnik. Raz, dwa. Bo tu majster się niepokoi. <laughs>
Zaraz będzie grać następną.
O.
Pierwsze trzeba wkręcić.
Tak. Chłodnawo dzisiaj, nie?
Ech.
Może wynajmiesz jakiegoś pracownika, niech zrobi. Stoi, zobacz, jaki rwie się do roboty.
Dobra, idę ja do domu.
Idź do domu. My tu wkręcimy już sami.
Właśnie.
Listy masz, tak? Do mnie list? Ech, głuchy. Czekaj, ja tym zobaczę.
No tym lepiej trzeba.
Też nie, bo tu nie podejdzie.
O tutaj podejdzie.
Kawałek podejdzie, potem już nie. Trzeba tamtym przekładać po prostu trzeba, wiesz? O, o, już koniec. I po kawałku, no. I przekładać. I tak, Wojtek, patrz, pokaż. Patrz. O tak bierzesz, nie? Czekaj, bokiem stoję, tak? I jedziesz, ciach. No i niestety tak trzeba.
A tak właśnie.
I tak trzeba, wiesz, po kolei, nie? Tylko musisz z tamtej strony, bo ja tu nie widzę. A kurwa! Jego mać! <laughs>
Damy radę.
No.
Będę miał klucze. Tak się zarabia. Traci się i się zarabia. Co tam?
No tak, no.
Pomóc ci?
Nie.
No i tak to Wojtek zmienia zamki w drzwiach. Wystrojony. Buty Puma. No, no. Gdzieś się wybiera chyba on. Na baby.
Na obiad.
Na obiad? Na rybkę?
Tak. Dzisiaj piątek.
To i alkohol nie można pić jak piątek. Jak rybka to, jak post to ani tego, ani tego.
Nie.
Jak nie? Daj, może ja spróbuję trochę.
Nie.
Sam?
Pewnie. Sam babę dymam. Mi nie potrzeba pomagać. Pierwszy palcem. <laughs>
Tutaj klucze są? Zabrał. Czy nie? Pudełko te zabrał?
No.
Kurwa, tam klucze. Byś powiedział mu sobie dorób. Zobacz, jakie te gardy drogie są, nie? Przecież tu można tańszy zamek kupić za stówę. Po co gardę? On sobie coś wymyślił z tą gardą. Tak jakby tu...
Tak było.
No to, że było, ale to można kupić taki sam zamek o wiele tańszy.
Eh, niech będzie tak.
Jakby tu, kurwa, nie wiem, jakieś skarby były, a może i są.
Złoto ma.
Ma?
W piwnicy. Tam ma czarne.
Ta, czarne, tak, no dzisiaj w cenie. Idzie szef zbadać. Czy kupę poszedł robić? Kupę chyba. Mógłbyś pracować jako ślusarz?
Pewnie, że tak.
Tak cały dzień można kręcić śrubeczki, nie?
<laughs> A już.
A góra? Daję, sprawdzę. Daj, czekaj.
Masz. Kurwa zimno trochę.
Zimno. O, jeszcze widzisz jak idzie?
Już trochę jest. A i tutaj jeszcze. A tutaj już.
To tam wiesz, aby opór był, nie? Jak opór będzie, to już... Te śruby nigdy nie były dokręcone do końca, mi się wydaje. Dobra, starczy. Eee. To twój zamek teraz.
No ja. Teraz będzie się, musi, będzie się pytać, czy mogę klucze wziąć. <laughs> Od ciebie.
To.
Starszy. On tak się już nie, nie ruszy się.
Nie rusza się?
Nie.
Czekaj, jeszcze tylko dół sprawdzę.
No tutaj właśnie.
E, to już dobrze. Masz fach w ręce, to ten go jeszcze trochę docisnę.
Fachowiec.
Nie ma co za mocno dociskać, bo niedługo będzie pewnie wymieniany. To po co? Dobra, starczy. Idź po klucz, niech oddaję tobie.
No.
I zobaczymy, czy działa. Czy tu gdzieś położył?
Nie.
Zabrał? A tutaj to nie leży to? Nie.
Nie.
Kurwa, no zabrał. I zabierz mu ten cały. Niech oddaje.
Tutaj to jest klucze, trzeba sprawdzić.
Ja sam sprawdzę zaraz.
A tutaj dla mnie klucza, kurwa.
Dam!
I
Przynieś do domu, do domu przynieś sam. To nie, to wykręcaj, kurwa. A co, działa?
No, a co ma nie działać? No to masz klucz?
Co?
Masz klucz?
Mam.
To dawaj, sprawdzaj.
Zaraz. Dobra.
Działa tam?
Bądź na razie.
A ile kluczy jest?
Co?
Cztery klucze są?
Raz, dwa, trzy, cztery.
To po dwa każdemu, tak?
No.
Otwórz! Halo?
No już.
Otwarte.
Otwarte?
Tak.
Zaraz cię jeszcze raz.
Miałeś, a tamten też miałeś y, jeszcze y, jeden zapasowy, jeszcze tak też.
E, zaraz cię jeszcze raz zamknę. Bądź.
Ja nie chcę, kurwa, ja nie będę.
Bądź! Otwórz!
Działa.
Działa. Chodź.
Dobra, do domu. To na razie niech leży. Potem to...
Ale moja bierz, śrubokręt, śrubokręt.
I kombinerki twoje. A tamto moje, ja zabiorę, będę wychodził.
I kombinerki.
Przejście. <coughs> Przeziębiłem się.
No.
No. O, nówka. Ładny.
Co?
Ładny.
No.
Ładniejszy niż tamten. A jak Wojtek ci nie da klucza teraz?
Co?
A jak nie da ci klucza?
No, przecież zgubił nic nie da.
Ale czekaj, czekaj, bo to on kupił. To może tobie nie dać.
To ja wymienię i tamten stawię.
A to chyba, że...
Dalej. Dobra, teraz kurwa, odkręcaj i wstawaj.
Nie no, spokojnie. Dawaj te klucze.
A kółeczko trzeba większe. Ja mam.
A no.
Bo tam tak kurwa gruby był.
No, zamknij. Zamknij na kamerę.
A po co?
A po co?
Bo muszę zdjąć klucza.
No to zdejmuj. A co to?
A ja nie zdejmę, bo nie dam rady.
A na mnie daj.
To daj, Wojtek zdejmie.
Ja nie chcę.
No zdjąć stamtąd z dziurki tej. Z kółka.
O, o, już. Masz.
To dwa mu daj, bo są cztery.
Tak, dwa.
No kto kupił? Daj mu dwa i ty będziesz miał dwa.
No. Dwa idą na pokój.
O, to tam na pokoju to tych kluczy pewnie leży.
O, to dla mnie. A dwa na pokój.
Od bramki.
Już. Muszę zobaczyć jak...
A kółeczko trzeba. Masz jakieś kółeczko?
Ja, ja muszę zobaczyć jak tutaj... Ajcie.
Kółeczko trzeba.
Co mówisz?
Kółeczko masz?
Nie mam kółeczka.
Tu masz kółeczko, Wojtek, o, na tym o. Weź sobie o stoł, będziesz miał, breloczek. Pszczółką, no. To nie mów, że nie dasz mu pszczółki.
Ja wszystko muszę jemu dawać.
No to, a co to, żałujesz pszczółki? Klucz, żeby uczepił.
O, jest. Tam na fazę muszę poczekać.
Alo. Alo.
Zaraz, nie widzisz, co ja robię?
E, teraz nasadź ten jeszcze na kółko.
Spadła?
Niepotrzebne to. Szółkę z niej zabiera.
Pszczółkę masz.
A gdzie on upadł?
O tu pszczółeczka twoja.
No.
Masz pszczółeczkę. Twoja, tak?
O.
No.
No.
No daj.
Wsadź na kółko. A to ja będę dziś.
To tamte może Krzysztof te dwa połóż do sejfu te klucze.
No.
Bo będziesz szukał później.
No.
Na pokój zaniesiesz, to tam przypadnie.
O.
Masz?
A gdzie to jest?
No to nie wpadną w kieszeni.
No nie no.
O.
Siadaj, Wojtek, jeszcze chwilę, zobaczymy, co to za list do mnie. Ty chcesz do Zodiaka, to ja będę jechał, to cię podrzucę do Zodiaka. Bo ja jadę też do domu już.